Cześć Wam! E, dzisiaj nagrywam kolejny odcinek z serii, że Instagram wybiera wzorki, które namaluję, które spróbuję namalować. E, dzisiaj również będą dwa, postaram się namalować dwa wzorki. E, I nie przedłużając, przechodzimy już do filmiku. Ja teraz sobie wchodzę na mojego Instagrama, jak widzicie. I teraz od razu pierwsze, co nam się pojawiło, to a to jest przedłużanie, więc tego nie weźmiemy. To zwykły brokat, nic szczególnego. Tutaj mamy coś. Okej. Um, jest to turkus i takie um, złote i czarne piórka. Podejmuję się, próbujemy. I zrobiłam ten paznokieć.
Zrobiłam po prostu e, mniejszy. Więc teraz przechodzimy do następnego. Wejdę sobie stąd i, i, i co my tu mamy? Okej, możemy zrobić. To jest taki mm, blur efekt, e, który ja robię swoim tajnym sposobem i zaraz zobaczycie jak. Peach Milk z Semilaka. Czekam chwilę, aż mi to wyschnie i pokrywam topem. Wiecie co, za ciemną po prostu bazę dałam, ale um, pokażę Wam um, pokażę Wam moje wzorniki, gdzie już to robiłam i zobaczycie, że wyszło naprawdę ładnie na jaśniejszej bazie. I tu jest efekt matowy. I wyszło przepięknie tymi flamastrami, tylko jest jaśniejsza po prostu e, baza. Można? Można. Czyli tak jak widzicie, dzisiejsze wzorki em, są w miarę udane. Tamtego Wam nie będę pokazywać może, więc w sumie no nie, nie, nic tu nie ma praktycznie, niestety. Jest za ciemny po prostu podkład pod ten wzorek. A w sumie delikatne jakieś a, wzorki są.
Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, zachęcam do łapek w górę. Dawajcie znać, że jesteście, że oglądacie i widzimy się w kolejnym filmie. Buziaczki, pa pa!